Czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przyniósł deszcz tak uporczywy nad Warszawą, że ulice zamieniły się w rzeki błota między ruinami, gdzie pułkownik Witold Pilecki siedział w zimnej celi więzienia N K W D na Rakowieckiej i wiedział, że tym razem Stalin go dopadł, po trzech próbach, po trzech unikniętych egzekucjach, po trzech cudach, które pozwoliły mu przeżyć, gdy tysiące innych polskich oficerów ginęło w sowieckich więzieniach, w łagrach, w masowych grobach rozsianych po całym Związku Sowieckim. Wiedział, że jego szczęście się skończyło, że nie było już czwartej szansy, że N K W D nie pozwoli mu uciec tym razem, że Stalin osobiście zainteresował się jego przypadkiem, że rozkazy przyszły z samej góry, z Kremla, z gabinetu człowieka, który był najbardziej paranoicznym dyktatorem w historii, człowieka, który zabijał wszystkich, których uważał za zagrożenie rzeczywiste czy wyimaginowane, człowieka, który zamordował miliony własnych obywateli, człowieka, który teraz chciał zabić jednego polskiego oficera. Chciał go zabić tak desperacko, że próbował trzy razy, że mobilizował N K W D, K G B, całą sowiecką machinę bezpieczeństwa, żeby go znaleźć, żeby go schwytać, żeby go wyeliminować. Pytanie brzmiało tylko, dlaczego? Dlaczego Stalin, człowiek rządzący imperium obejmującym jedną szóstą powierzchni ziemi, człowiek kontrolujący miliony żołnierzy, tysiące czołgów, setki dywizji, dlaczego taki człowiek był tak obsesyjnie zainteresowany eliminacją jednego polskiego oficera, co ten oficer zrobił, co wiedział, co reprezentował, że Stalin uważał go za tak niebezpiecznego, że musiał umrzeć, że musiał być wyeliminowany za wszelką cenę. Mimo trzech nieudanych prób, mimo wszystkiego Stalin nie zatrzymał się, nie zapomniał, kontynuował polowanie, kontynuował próby, kontynuował wszystko, aż w końcu osiągnął cel, aż w końcu Pilecki był w sowieckim więzieniu, czekając na proces pokazowy, czekając na egzekucję, czekając na koniec, który wiedział, że przyjdzie, tylko nie wiedział kiedy, nie wiedział jak, tylko wiedział, że przyjdzie nieuchronnie, śmiertelnie, ostatecznie. Witold Pilecki miał czterdzieści cztery lata w czerwcu czterdziestego piątego. Był weteranem wojny polsko-bolszewickiej z dwudziestego roku, gdzie walczył jako dziewiętnastoletni ochotnik, był jednym z założycieli tajnej armii polskiej w trzydziestym dziewiątym, jednej z pierwszych organizacji oporu przeciw niemieckiej okupacji. Był kimś, kto od pierwszego dnia wojny wiedział, że musi walczyć, że nie było alternatywy, że podporządkowanie się było nie do przyjęcia, że wolał umrzeć niż żyć pod okupacją. Ta postawa definiowała całe jego życie, definiowała wszystkie jego decyzje, definiowała wszystko, co robił, wszystko, co osiągnął, wszystko, co w końcu go zabiło, bo ludzie jak Pilecki nie mogli przeżyć w świecie, gdzie tyranie wygrywały, gdzie zło triumfowało, gdzie wszystko, w co wierzyli, było niszczone. Ludzie jak Pilecki musieli walczyć do końca, musieli umierać za swoje przekonania, nie było innej opcji, nie było kompromisu, tylko walka albo śmierć. I Pilecki wybrał oba, walczył i umarł, ale w sposób, który uczynił go legendą, legendą ukrytą przez sowiecką propagandę przez czterdzieści pięć lat, legendą odkrytą dopiero gdy komunizm upadł, gdy prawda mogła być opowiedziana, gdy świat mógł się dowiedzieć, co Pilecki zrobił, dlaczego Stalin go tak bardzo się bał, dlaczego musiał umrzeć. Pierwsza próba Stalina eliminacji Pileckiego była w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym. Była częścią masowej operacji eliminacji polskiej inteligencji, operacji, która miała zniszczyć każdego, kto mógł prowadzić polski opór, każdego, kto miał edukację, pozycję, wpływy, wszystkich oficerów, wszystkich profesorów, wszystkich księży, wszystkich, których Stalin uważał za zagrożenie dla sowieckiej kontroli. Operacja była systematyczna, była dokładna, była wszystkim, czym sowiecka biurokracja śmierci była, efektywną, bezlitosną, totalną. N K W D miało listy, miało nazwiska, miało wszystko. N K W D aresztowało dziesiątki tysięcy Polaków we wschodniej Polsce. Aresztowało we wrześniu trzydziestego dziewiątego, po tym jak Armia Czerwona wkroczyła według paktu Ribbentrop-Mołotow. Pilecki był na liście, był oznaczony jako były oficer Wojska Polskiego, jako potencjalne zagrożenie, jako ktoś, kto musiał być wyeliminowany. N K W D przyszło po niego w październiku trzydziestego dziewiątego, przyszło do jego majątku w Suchej Dolinie, przyszło aresztować go, przyszło zabrać go do więzienia, potem do łagru, potem do masowego grobu. Wszystko według planu, według procedury, według wszystkiego, co N K W D robiło z tysiącami innych. Ale Pilecki nie był w domu, był w Warszawie, był w zachodniej Polsce kontrolowanej przez Wehrmacht, uciekł tam wcześniej, uciekł z rodziną, zostawił wszystko, swój majątek, swoje życie, wszystko, żeby uniknąć sowieckiego aresztu. Wiedział, co Sowiety robili, wiedział o masowych aresztowaniach, wiedział wszystko, uciekł w ostatniej chwili. Uniknął pierwszej próby, pierwszej z trzech. N K W D przeszukało jego dom, zniszczyło wszystko, czego nie mogło zabrać, aresztowało sąsiadów, którzy pomogli mu uciec, aresztowało każdego, kto mógł wiedzieć, gdzie był. Tortury były intensywne, były brutalne, ale nikt nie wiedział, gdzie Pilecki był, bo nikt nie wiedział. Pilecki nie powiedział nikomu, tylko uciekł. Pierwsza próba zawiodła. Stalin nie miał Pileckiego, nie miał jego ciała, nie miał nic. Tylko nazwisko na liście, nazwisko niezrealizowane, nazwisko, które będzie prześladowało N K W D przez lata. Druga próba była w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, była bardziej osobista, była bardziej bezpośrednia, była bardziej pokazująca, jak bardzo Stalin był zainteresowany Pileckim, jak bardzo chciał go zabić w czterdziestym trzecim. Pilecki był w obozie koncentracyjnym Auschwitz, był tam dobrowolnie, był tam od września czterdziestego, gdy pozwolił się aresztować w niemieckiej łapance w Warszawie, pozwolił się deportować do Auschwitz. Wszystko było planowane, wszystko było częścią misji, misji zorganizowania oporu w obozie, misji zebrania informacji o tym, co Wehrmacht robiło w Auschwitz, misji, która była najbardziej szaloną, najbardziej odważną rzeczą, jaką ktokolwiek zrobił podczas wojny, dobrowolnie wejść do obozu śmierci, żeby zorganizować opór, żeby wysyłać raporty, żeby budować sieć konspiracyjną wśród więźniów. Wszystko podczas gdy S S mordowało tysiące każdego dnia, podczas gdy przeżycie każdego dnia było cudem, podczas gdy wszystko było zaprojektowane, żeby zabić, żeby złamać, żeby zniszczyć każdego. Pilecki przeżył w Auschwitz dwa i pół roku, przeżył budując największą sieć konspiracyjną w obozie, sieć liczącą prawie tysiąc więźniów, sieć, która organizowała sabotaż, która pomagała innym przeżyć, która wysyłała raporty do polskiego podziemia, raporty o tym, co działo się w Auschwitz, o komorach gazowych, o masowych egzekucjach, o wszystkim. Raporty były wysyłane do aliantów, były pierwszymi szczegółowymi informacjami o Holokauście, były dowodem, który alianci początkowo nie wierzyli, bo było zbyt przerażające, zbyt nie do uwierzenia, że coś takiego mogło się dziać w dwudziestym wieku w cywilizowanej Europie. Raporty Pileckiego były ignorowane przez lata, aż było za późno, aż miliony już zginęły. Stalin wiedział o Pileckim w Auschwitz, wiedział z sowieckich szpiegów w polskim podziemiu, wiedział, że Pilecki był aktywny, że organizował, że był niebezpieczny. Stalin nie mógł tolerować kogoś takiego, kogoś, kto był tak skuteczny, kto był tak niezależny, kto nie podlegał sowieckiej kontroli. Stalin rozkazał N K W D wyeliminować Pileckiego, rozkazał użyć agentów infiltrujących polski podziemie, Rozkazał przekazać Wehrmacht informacje o Pileckim, o tym, że był organizatorem konspiracji w Auschwitz. Rozkazał wszystko, co mogło doprowadzić do śmierci Pileckiego. Sowieckie informacje dotarły do S S w Auschwitz. S S rozpoczęło śledztwo. S S szukało organizatorów konspiracji. S S aresztowało dziesiątki więźniów. Torturowało ich, egzekucjowało ich, próbowało znaleźć lidera, próbowało znaleźć Pileckiego. Ale Pilecki był ostrożny, był inteligentny, używał pseudonimów, zmienił nazwisko, był znany jako Tomasz Serafiński, był niemożliwy do zidentyfikowania przez S S. Mimo sowieckich informacji, mimo wszystkiego S S nie mogło go znaleźć, nie mogło go aresztować, nie mogło go zabić. Druga próba zawiodła, Pilecki przeżył, uciekł z Auschwitz w kwietniu czterdziestego trzeciego, uciekł z dwoma innymi więźniami, uciekł w nocy, przeszedł przez druty, przez pola, przez wszystko. Uciekł do Warszawy, wrócił do polskiego podziemia, wrócił do walki, wrócił do wszystkiego. Stalin był wściekły. Stalin nie mógł uwierzyć, że jeden polski oficer uniknął dwóch prób eliminacji, że przeżył Auschwitz, że uciekł, że był wciąż aktywny. Stalin zapamiętał nazwisko, zapamiętał Pileckiego, zapamiętał wszystko. Trzecia próba była w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Była podczas Powstania Warszawskiego. Była najbrutalniejszą, najkrwawszą próbą. Pilecki walczył w powstaniu, walczył jako jeden z dowódców, walczył przez wszystkie sześćdziesiąt trzy dni, walczył do końca, do kapitulacji, do momentu, gdy nie było już amunicji, nie było już żywności, nie było już nadziei. Powstanie było krwawo stłumione przez Wehrmacht, dwieście tysięcy cywilów zginęło, osiemdziesiąt procent Warszawy było zniszczone, wszystko było ruiną, wszystko było śmiercią. Stalin mógł był zatrzymać to, Stalin mógł był pomóc. Armia Czerwona była dwadzieścia kilometrów od Warszawy, na drugim brzegu Wisły. Mogła przeprawić się, mogła pomóc powstańcom, mogła zmienić wszystko. Ale Stalin rozkazał zatrzymać się, rozkazał czekać, rozkazał pozwolić Wehrmacht zniszczyć powstanie, zniszczyć polskie podziemie, zniszczyć wszystkich, którzy mogli być problemem dla sowieckiej kontroli po wojnie. Stalin wiedział, że Pilecki był w powstaniu. Wiedział, że była to trzecia szansa, szansa na eliminację go bez bezpośredniego zaangażowania. Wehrmacht robiło robotę, Wehrmacht zabijało polskich powstańców, Wehrmacht niszczyło wszystko. Stalin tylko musiał czekać. Czekać, aż Wehrmacht zabije Pileckiego. Czekać, aż problem sam się rozwiąże. Stalin czekał, obserwował, liczył dni, liczył trupy, czekał na informację, że Pilecki był martwy, że nazwisko mogło być wykreślone z listy, że obsesja mogła się skończyć. Ale Pilecki przeżył powstanie, przeżył sześćdziesiąt trzy dni walk, przeżył bombardowania, przeżył uliczne walki, przeżył wszystko, przeżył, bo był doświadczony, bo był ostrożny, bo był tym, kim był, kimś, kto nie mógł być łatwo zabity, kimś, kto przeżył Auschwitz, kto uciekł, kto zrobił niemożliwe. Powstanie było niczym w porównaniu. Pilecki przeżył, został schwytany jako jeniec wojenny po kapitulacji, został wysłany do niemieckiego obozu jenieckiego, został tam do końca wojny, do maja czterdziestego piątego, gdy został uwolniony przez aliantów. Stalin dowiedział się, Stalin był wściekły. Trzecia próba zawiodła, Pilecki żył, był wolny, był wszystkim, czego Stalin nienawidził, był symbolem polskiego oporu, był kimś, kto nie poddawał się, kto walczył mimo wszystkich strat, mimo wszystkiego. Stalin nie mógł tolerować tego. Stalin rozkazał czwartą próbę, ostateczną próbę, próbę, która nie mogła zawieść, bo Stalin osobiście nadzorował, bo Stalin użył wszystkich zasobów N K W D, wszystkich metod, wszystkiego, co sowiecka machina bezpieczeństwa mogła zrobić. Pilecki wrócił do Polski w maju czterdziestego piątego, wrócił mimo ostrzeżeń, mimo że wiedział, że Polska była teraz kontrolowana przez Sowiety, mimo że wiedział, że Stalin go szukał, wrócił, bo nie mógł pozostać na emigracji, nie mógł żyć w bezpieczeństwie, gdy Polska była w niebezpieczeństwie. Wrócił, bo wierzył, że musi kontynuować walkę. Walkę teraz przeciw Sowietom, walkę przeciw komunizmowi, walkę za wolną Polskę. Wrócił wiedząc, że była to prawdopodobnie decyzja samobójcza, wiedząc, że N K W D będzie go szukać, będzie go ścigać, będzie chciało go zabić, ale wrócił mimo wszystkiego, wrócił, bo był Pileckim, bo nie mógł inaczej, bo była to jego natura, jego przekonania, jego wszystko. N K W D czekało, N K W D wiedziało, że Pilecki wróci. N K W D przygotowało wszystko, przygotowało sieci informatorów, przygotowało szpiegów, przygotowało wszystko, co było potrzebne do znalezienia Pileckiego, do schwytania go, do wyeliminowania go raz na zawsze. N K W D było cierpliwe, było metodyczne, było wszystkim, czym sowiecka tajna policja była efektywną, bezlitosną, totalną. N K W D śledziło Pileckiego od momentu, gdy przekroczył granicę, Śledziło każdy ruch, każde spotkanie, każde wszystko. N K W D wiedziało, że Pilecki organizował nową sieć konspiracyjną, nową organizację oporu, tym razem przeciw Sowietom. N K W D pozwoliło mu działać przez miesiące, pozwoliło mu budować sieć, pozwoliło mu rekrutować, pozwoliło wszystko. Bo N K W D chciało złapać nie tylko Pileckiego, chciało złapać całą sieć, chciało zniszczyć cały polski opór przeciw Sowietom. Chciało wszystko. N K W D czekało, obserwowało, katalogowało, przygotowywało masowe aresztowanie, aresztowanie, które zniszczyłoby polski opór na lata, może dekady. Aresztowanie przyszło w maju czterdziestego szóstego, przyszło w nocy, przyszło jednocześnie w dziesiątkach miejsc. N K W D aresztowało dwustu członków sieci Pileckiego, aresztowało wszystkich, których N K W D identyfikowało, aresztowało Pileckiego w jego mieszkaniu w Warszawie, aresztowało bez oporu, bo Pilecki wiedział, że opór był bezużyteczny. Wiedział, że był otoczony. Wiedział, że N K W D przygotowało wszystko. Wiedział, że był złapany po trzech unikniętych próbach, po wszystkich cudach, które pozwoliły mu przeżyć. Wiedział, że tym razem Stalin wygrał, tym razem nie było ucieczki, tym razem był koniec. Wiedział to wszystko, gdy N K W D oficerowie zakładali mu kajdanki, gdy był ładowany do czarnego samochodu, gdy był wieziony do więzienia na Rakowieckiej, gdzie setki innych polskich patriotów byli torturowani, byli zabijani, byli niszczeni przez sowiecką machinę terroru, która przyszła do Polski pod pretekstem wyzwolenia, ale która była nową okupacją, była nowym terrorem, była wszystkim, przeciw czemu Pilecki walczył całe życie. Pilecki był przesłuchiwany przez miesiące, był torturowany, był wszystkim, czym N K W D mogło być, brutalnym, bezlitosnym, totalnym. N K W D chciało od niego nazwisk, chciało informacji o polskim podziemiu, chciało wszystkiego. Pilecki odmówił mówienia, odmówił zdradzania kolegów, odmówił wszystkiego, mimo tortur, mimo bólu, mimo wszystkiego był złamany fizycznie, ale nie psychologicznie, nie moralnie. Pozostał tym, kim był. Polskim oficerem, patriotą, kimś, kto wolał umrzeć niż zdradzić. N K W D w końcu przestało próbować wydobyć informacje. N K W D wiedziało, że Pilecki nigdy nie złamie się. N K W D przygotowało proces pokazowy, proces, który miał pokazać światu, że polski opór był bandytyzmem, był przestępstwem, był wszystkim, czym sowiecka propaganda chciała go przedstawić. Proces był farsa, był teatrem, był wszystkim, czym sowieckie procesy pokazowe były. Z góry ustalony wynik, z góry napisany scenariusz, z góry znany koniec. Proces odbył się w marcu czterdziestego ósmego, Trwał dni, był transmitowany przez sowiecką propagandę, był pokazywany jako zwycięstwo sprawiedliwości nad reakcjonistami, nad wrogami ludu, nad wszystkimi, którzy przeciwstawiali się sowieckiej władzy. Pilecki był oskarżony o szpiegostwo, o terroryzm, o wszystko, co sowiecka propaganda mogła wymyślić. Dowody były sfabrykowane, świadkowie byli zastraszeni, wszystko było kłamstwem, wszystko było teatrem. Pilecki wiedział to, wiedział, że wyrok był już wydany, wiedział, że proces był tylko formalnością, tylko pokazem, tylko sposobem na legitymizację morderstwa, które N K W D planowało od lat, od momentu, gdy Stalin zapamiętał jego nazwisko, zapamiętał, że był kimś niebezpiecznym, kimś, kto musiał umrzeć. Wyrok był śmierć, był ogłoszony dwudziestego piątego maja czterdziestego ósmego, był wykonany tego samego dnia, był wykonany strzałem w tył głowy, w piwnicy więzienia Mokotów. Był wykonany przez N K W D funkcjonariusza, którego nazwisko nigdy nie było ujawnione, którego tożsamość była chroniona przez sowieckie państwo, które nie chciało, żeby świat wiedział, kto zabił Pileckiego, kto wykonał rozkaz Stalina, kto zakończył obsesję, która trwała osiem lat, trzy nieudane próby, jedna udana, cztery próby razem. Wszystko, żeby zabić jednego polskiego oficera. Wszystko, bo Stalin się bał, bał się tego, co Pilecki reprezentował, bał się polskiego oporu, bał się pamięci, bał się wszystkiego, co nie mógł kontrolować, co nie mógł zabić. Mimo że zabił Pileckiego, nie zabił tego, co Pilecki reprezentował, nie zabił pamięci, nie zabił inspiracji, nie zabił wszystkiego. Ciało Pileckiego było zakopane w nieoznaczonym grobie. Było zakopane z dziesiątkami innych. Było zakopane bez ceremonii, bez oznaczenia, bez niczego, co mogło identyfikować. Sowiety chciały, żeby Pilecki zniknął, żeby był zapomniany, żeby nikt nie pamiętał, co zrobił, kim był, co osiągnął. Sowiecka propaganda przez czterdzieści lat przedstawiała Pileckiego jako przestępcę, jako bandytę, jako wroga ludu. Nikt w komunistycznej Polsce nie mógł mówić prawdy, nikt nie mógł honorować Pileckiego, nikt nie mógł robić niczego, co mogło podważyć sowiecką narrację. Wszystko było kontrolowane, wszystko było cenzurowane, wszystko było kłamstwem. Prawda wyszła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, gdy komunizm upadł, gdy archiwa były otwierane, gdy świat mógł się dowiedzieć, co Pilecki zrobił, jak przeżył trzy próby eliminacji przez Stalina, jak dobrowolnie wszedł do Auschwitz, jak zorganizował tam opór, jak wysyłał raporty o Holokauście, jak walczył w Powstaniu Warszawskim, jak wrócił do Polski mimo niebezpieczeństwa.
Jak został schwytany przez N K W D, jak był torturowany, jak odmówił zdradziania, jak został zamordowany przez sowieckie państwo. Wszystko wyszło, wszystkie dokumenty, wszystkie raporty, wszystkie dowody. Świat był w szoku, świat nie wiedział, że taki człowiek istniał, że zrobił tyle, że był tak odważny, tak zdeterminowany, tak wszystkim, czym bohater mógł być. Pilecki został rehabilitowany przez polskie państwo w dziewięćdziesiątym, został pośmiertnie awansowany do stopnia pułkownika, otrzymał wszystkie odznaczenia, które komunistyczne państwo mu odmówiło, otrzymał Order Orła Białego, najwyższe polskie odznaczenie, otrzymał wszystko, ale wszystko przyszło za późno, czterdzieści dwa lata. Za późno. Pilecki nie żył, nie wiedział, nie mógł wiedzieć, że świat w końcu poznał prawdę, że jego ofiara nie była zapomniana, że wszystko, za co walczył, było pamiętane, było honorowane, było wszystkim, czym powinno być. Stalin próbował zlikwidować Pileckiego trzy razy. Czwarta próba się udała, ale Stalin nie zniszczył Pileckiego, nie zniszczył pamięci, nie zniszczył inspiracji, nie zniszczył niczego. Pilecki wygrał, posthumnie, ale wygrał. Jego historia żyła, jego ofiara była pamiętana, jego wszystko przetrwało. Stalin umarł w pięćdziesiątym trzecim, nie wiedząc, że Pilecki wygrał, nie wiedząc, że obsesja była daremna, nie wiedząc niczego. Historia pamiętała, historia osądziła, Pilecki bohaterem, Stalin tyranem. Wszystko jak powinno być. Deszcz przestał padać nad Warszawą w lipcu czterdziestego ósmego. Pilecki był martwy, pochowany w nieoznaczonym grobie, zapomniany przez czterdzieści lat. N K W D raportowało do Stalina. Zadanie wykonane, problem wyeliminowany. Pilecki nie żył. Wszystko według planu. W końcu Stalin był zadowolony. Obsesja zakończona, nazwisko wykreślone. Wszystko było zakończone. Tak myślał. Mylił się. Fundamentalnie. Pamięć żyła w tych, którzy znali Pileckiego, w tych, którzy walczyli z nim, w każdym, kto słyszał historię. Pamięć nie mogła być zabita, nie mogła być pochowana, nie mogła być wymazana. Żyła, mimo wszystko, mimo terroru, mimo cenzury i wyszła w dziewięćdziesiątym, gdy komunizm upadł, gdy prawda mogła być opowiedziana, gdy świat się dowiedział się o Pileckim, o tym, co zrobił, o tym, jak przeżył trzy próby, o tym, jak został zamordowany, O wszystkim. Świat był w szoku. Pilecki był nazywany jednym z największych bohaterów drugiej wojny światowej. Był porównywany do największych. Był wszystkim. Stalin był pamiętany jako tyran, jako morderca, jako wszystko, czym był. Pilecki wygrał, Stalin przegrał. Historia osądziła, sprawiedliwie. W końcu, lepiej późno niż nigdy. Pytanie, które pozostało, brzmiało prosto. Ile kosztuje obsesja tyrana? Ile prób potrzeba, ile lat, ile wszystkiego? Który oficer zmienił wszystko? Który przeżył trzy próby? Który został bohaterem? Jeśli ta historia pokazała ci, że pamięć jest silniejsza niż terror, polub i subskrybuj. Następna historia może być bliżej niż myślisz.